Akcje promocyjne, promocje możemy zorganizować tak naprawdę w każdym miejscu. Nie myślmy tutaj tylko o hipermarketach, ale możemy również zorganizować taką akcję w sklepie detalicznym, niezależnie od tego, jaką taki sklep ma powierzchnię. Myśląc o tego typu formie promocji, mamy różnego rodzaju narzędzia. Jest to promocja, którą możemy zorganizować w oparciu o cenę promocyjną i taką cenę komunikować. Może to być gratis, który dodajemy do produktów sprzedawanych, ale może to być również degustacja.
Bardzo istotna jest forma komunikacji promocji. W przypadku degustacji klient, wchodząc do sklepu, powinien wiedzieć, że mamy organizowaną promocję. Jeśli jest to degustacja, bardzo fajnie, kiedy komunikują Państwo informację o degustacji już na wejściu do sklepu, na przykład na potykaczu. Istotna jest też również forma przeprowadzenia degustacji. Warto zadbać o to, aby produkt, który będziemy degustować, był w odpowiedni sposób wyeksponowany, podany. Jeśli są to wędliny, sery, warto wyeksponować je na tacach, tak aby były one zachęcające do skosztowania. W obecnym okresie warto także pamiętać o tym, że możemy poprosić o współpracę przedstawiciela handlowego i podpytać się, czy w danym okresie są mini gratisy dla konsumentów celem pobudzenia sprzedaży ich produktów. Jest to też bardzo fajna forma promocji danego produktu, która zachęci konsumentów do zakupu produktów.
Podsumowując, otwierajmy się na klientów, komunikujmy i organizujmy promocje, bo jest to dodatkowy element wsparcia sprzedaży w naszym sklepie.